Nowe ciężarówki, w tym MAN TGX nowej generacji, nowe licencjonowane naczepy, nowe dodatki mapowe i przebudowane tereny podstawki. O tym i o innych rzeczach wspomniano na świątecznym streamie SCS Software. Siema, z tej strony Seba, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale, a w tym filmie witam Was z podsumowaniem najważniejszych rzeczy, jakie pojawiły się na świątecznym streamie SCS Software z dnia 16 grudnia 2021 roku. No i zacznę oczywiście od tych najważniejszych nowości, więc pominę oczywiście tutaj ten cały wstęp, jaki był związany z wydarzeniem świątecznym, z podsumowaniem 2021 roku, z tym filmem, który pokazali i tak dalej. I przejdę już do tego momentu, kiedy SCS Software zaczęło pokazywać to, co mają ukryte w poszczególnych folderach, tak jak było to w tamtym roku. Niestety w tym roku było to jakoś tak mniej uporządkowane i nie było takiej wisienki na torcie, tak jak w zeszłym roku było z konwojem i nie było takiego rosnącego napięcia, gdzie na początku zaczęli od takich oczywistych spraw, czyli na przykład dodatki mapowe, o których wiedzieliśmy, potem to rosło, kiedy pojawiła się przebudowa Niemiec, czy potem Kalifornia, potem to tak nadal rosło, pojawiła się szkoła jazdy i wisienką na torcie był tryb konwój. Tu niestety było to tak sobie, szczerze mówiąc, odpalone. Myślę, że najważniejsza kwestia dla wielu graczy, czyli ciężarówki, była w sumie drugą rzeczą, a potem mówiono o mapach, no ale w sumie na takie bardzo ciekawe rzeczy nie trzeba było długo czekać. Chociaż wszystko, co tutaj zostało wspomniane, jest bardzo ważne i przejdę po prostu po kolei, tak jak było to pokazywane. Więc na początku można powiedzieć kategoria naczepy. Na początku pokazano takie oto zdjęcie, które tutaj teraz widzicie i jak widać jest tutaj szykowana nowa naczepa, która będzie też do zakupu własnego i co ciekawe, prawdopodobnie jest to licencjonowana naczepa, możliwe, że będzie to naczepa z licencją firmy Load King. Jak widać jest to jakiś tam rodzaj wywrotki. Co prawda nie ma tu wprost informacji o tym, że będzie to licencjonowana naczepa. Jest to wszystko na razie utrzymywane w tajemnicy, ale możliwe, że właśnie będzie to jedna z naczep dostępnych w jakimś dodatku właśnie z licencją tej firmy, o której wcześniej wspomniałem. Są to oczywiście domysły, ale można zobaczyć, że jest to bardzo podobne do tych, które są w rzeczywistości. W ETS-ie też się pojawią i tutaj pokazano rekonstrukcję 3D naczep, które będą oczywiście do zrobienia jeszcze do ETS-a. Większość z nich, jak nie wszystkie, są z licencją firmy Feldbinder. O tym już wiemy od jakiegoś czasu. Po prostu pokazano etap pracy, nad jakim w sumie w chwili obecnej są, ale możliwe, że właśnie w następnym roku dodatek z licencją tej firmy pojawi się w grze. Kolejna kategoria dotyczy ciężarówek i tutaj pojawiły się naprawdę ciekawe propozycje. Zaczynając znowu od ATS-a, tutaj pokazano starszą ciężarówkę i prawdopodobnie jest to International 9900i. Jest szansa, że pojawi się na początku 2022 roku, ponieważ znajduje się na już późnym etapie prac, jest praktycznie na wykończeniu. Jak widać ze zdjęcia, możliwe, że jest to nawet zrzut, screen, klatka, nawet z jakiegoś przyszykowanego trailera. Jednak w każdym razie szykuje się tutaj już na początku następnego roku nowa ciężarówka Ale co też jest bardzo ciekawe, jest to stara ciężarówka. Dlaczego to jest tak ciekawe? Bardziej to omówię w nadchodzącym gameplayu, jaki będzie. Do ETS-a też trafi ciężarówka, nie wiadomo jeszcze kiedy, natomiast będzie to jedna z nowszych ciężarówek i myślę, że część osób się tutaj tym zainteresuje, ponieważ mowa tutaj o Manie TGX nowej generacji, czyli wersja 2020 czy 2021. Pokazano tutaj w sumie tylko zdjęcia z wewnątrz ciężarówki, ale po kokpicie można zauważyć, że jest to ten nowszy model, no ale jak widać jest to jeszcze w fazie rozwoju, jeszcze sporo pracy nad tym wszystkim jest, także na Mana pewnie sobie trochę poczekamy, ale ważna kwestia jest taka, że mogli pokazać w ogóle to, że pracują nad tą ciężarówką, a to oznacza, że dogadali się w jakiś dobry sposób. Mam nadzieję, że nie zostanie to jakoś zerwane, czy nie przedłuży się to znacząco i w końcu tego Mana spotkamy w grze. Z nowych ciężarówek to w sumie tyle, ale jeszcze w kategorii ciężarówki mamy taką pewną ciekawą rzecz jak pakiet części tuningowych od Renault, czyli Renault Tuning Pack. Zawita prawdopodobnie za jakiś czas do ETS-a, nie wiadomo kiedy, tutaj oczywiście prace też trwają, trochę to się przeciągnęło, prawdopodobnie jest to ten prezent od Renault, więc no trochę na niego będzie trzeba trochę poczekać, ale raczej w następnym roku już się pojawi. I z kategorii ciężarówki to tyle, teraz zaczynają się mapy. I zaczynamy od dodatku mapowego Texas, który jest jeszcze nadal na bardzo wczesnym etapie produkcji, jeszcze jest sporo rzeczy do zrobienia. Tereny, jakie zostały ukazane na tych zdjęciach, znajdują się w porcie w Houston. Według samego Pawła Texas zajmie im pewnie jeszcze trochę czasu, wymaga po prostu sporo sił, sporo pracy nad zakończeniem tego wszystkiego. No Texas jest naprawdę ogromny, nie tylko pod względem całego terytorium, ale też przede wszystkim na fakt, że jest to bardzo gęsta siatka dróg i tam po prostu jest też sporo rzeczy do zrobienia, także możliwe, że ten Texas nie pojawi się na początku roku, możliwe, że też nie będzie pierwszym dodatkiem, jaki pojawi się w następnym roku, ale mają w planach, że Texas pojawi się w 2022, tylko jeszcze dokładnie nie wiedzą kiedy, czy jakoś wcześniej, czy dopiero pod koniec. To będzie oczywiście zależeć od postępu prac nad całym stanem. Dalej na liście mamy Kalifornię i tutaj pokazano kolejne postępy prac nad tym drugim etapem. Zespół, który pracuje nad tą przebudową, podobno się rozrósł. Jeśli chodzi o temat przebudowy, to ona też dotyczy oczywiście ETS-a i tutaj mowa oczywiście o Austrii. I tutaj, no zobaczcie sami. Wygląda to oszałamiająco, naprawdę niesamowite tereny. Naprawdę tak w pewnym momencie sobie pomyślałem, że jakby ktoś mi tak po prostu pokazał te zdjęcia, no tak po prostu by ktoś mi na przykład, nie wiem, wysłał na maila albo pokazał na jakimś social mediach czy coś, wysłałby mi bez oczywiście takich wskazówek typowych dla SCS Software. Początkowo pomyślałbym, że pewnie tutaj są jakieś tereny z ProMods. No momentami jak widziałem te co niektóre tereny z Austrii, Myślałem, że to faktycznie jest ProMods. Naprawdę wygląda to niesamowicie. Szykuje się naprawdę bardzo ciekawa przebudowa. To, co zrobili przy Niemczech, naprawdę nie podchodzi w ogóle do Austrii. Naprawdę nie ma żadnego podjazdu. Tutaj mamy kompletnie usunięcie całej Austrii i wsadzenie kompletnie nowych terenów zrobione na bardzo wysokim poziomie. Wygląda to naprawdę fantastycznie. Oczywiście sama przebudowa Austrii będzie wymagać tutaj jeszcze trochę czasu, więc trochę sobie na nią poczekamy, ale myślę, że warto, widząc to, co tutaj zrobili. I znowu wracamy do ATS-a i znowu tutaj można powiedzieć przebudowa, bardziej rozbudowa, bo tutaj pojawi się pewna rozbudowa terenów wokół parku Yellowstone w Wyoming. Pojawiły się tutaj jeszcze obszary z drogą US 14. I dochodzimy do kolejnego dodatku mapowego do ATS-a, do Montany, która wygląda obiecująco, idzie to nawet fajnie, wymaga oczywiście jeszcze czasu i chcą, żeby ten postęp prac jeszcze przyspieszył, bo chcą, żeby Teksas nie był osamotniony w 2022 roku. Chcą, żeby te dwa dodatki wyszły, tylko zastanawiają się, który dodatek wyjdzie szybciej, ponieważ pojawiły się tutaj pewne sugestie, pewne przemyślenia, że Montana może pojawić się nawet przed Teksasem. No, będzie bardzo ciekawie, będziemy tutaj po prostu widzieć taki wyścig, który stan pojawi się szybciej do ATS-a. Teksas czy Montana? No, otwieram tutaj zakłady, możecie obstawiać w komentarzach. W następnym roku zobaczymy, kto będzie miał rację. Natomiast na pewno jest jeden zwycięzca, licząc wszystkie dodatki mapowe, jakie pojawią się w następnym roku i te z ETS-a i ATS-a, na pewno pierwszym dodatkiem będzie Heart of Russia. Tutaj wprost powiedziane, że ten dodatek pojawi się raczej na początku następnego roku. Prace są praktycznie na wykończeniu. W ciągu najbliższych tygodni dostaniemy kolejne posty na temat postępów prac nad tym dodatkiem. No a tutaj też możecie oczywiście nadal zobaczyć tereny, jakie ukazano. Pokazano pewien easter egg, z którym no po prostu nie mam pojęcia, o co z nim chodzi. Jak i również wspomniano, że możliwe, że pojawią się też pewne takie trudne tereny. Będzie ciekawie. I z tych rzeczy z folderów to tyle, ale Paweł Szebor pozwolił sobie jeszcze na kilka słów, na pewien komentarz odnośnie kilku spraw. Wspomniał o tym, że starają się poprawić poziom AI, zachowanie całego trafiku. No, ja już wielokrotnie od SCS Software słyszałem, że oni pracują nadal nad tym trafikiem, cały czas go ulepszają, a z aktualizacji na aktualizację wygląda to coraz gorzej. No a skoro szef tutaj o tym mówi, no to mam nadzieję, że faktycznie teraz to się poprawi. Co prawda jest to trudne, jak sam zaznacza, ale mam nadzieję, że ostatecznie ten trafik będzie lepiej się zachowywał. No i wspomniano tutaj oczywiście o temacie silnika gry, jak i silnika dźwiękowego. Ma to cały czas być rozwijane, poprawiane, ma po prostu być coraz lepsze pod każdym względem. Mam nadzieję, że przede wszystkim wydajność pójdzie znacznie do góry. I z tych wszystkich najważniejszych rzeczy to by było na tyle. Pamiętajcie, żeby jeszcze obstawiać, który stan pojawi się pierwszy w ATS-ie, a jeśli chodzi o ten odcinek, to by było na tyle. A więc dzięki za oglądanie, zachęcam do oceniania tego filmu, skomentowania go, do udostępnienia, zapraszam na Twittera i Discorda. Dziękuję wszystkim wspierającym, jak i również zachęcam do wsparcia kanału i widzimy się w kolejnych filmach, więc trzymajcie się. No i cześć.